If you were to take all of Scripture and squeeze it down into one drop, you'd get John fourteen twenty.
Jeśli całą Biblię mielibyśmy podsumować jednym wersetem, byłby to fragment z Ewangelii Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty.
This is Jesus making this declaration about every single human being.
W tym wersecie Jezus mówi do każdego człowieka, że Duch Święty otworzy nasze oczy.
The Holy Spirit's gonna open your eyes. There is a scene in the shack that I want to read you that's in the garden.
Jest w książce pewna scena w ogrodzie, którą chciałbym wam przeczytać.
And this has become a very significant piece for many people who have read The Shack.
Dla wielu czytelników stała się ona znacząca.
I didn't do that much, really, Mac said apologetically.
Bez przesady, to był naprawdę drobiazg, zaoponował Mac.
I mean, look at this mess.
Tylko spójrz na ten bałagan.
His gaze moved over the garden that surrounded them.
Powiódł wzrokiem wokół siebie.
But it is really beautiful and full of you, Sarayu.
Ale ogród jest naprawdę piękny i pełen ciebie, Saraju,
That's the Holy Spirit.
czyli Ducha Świętego.
Even though it seems like lots of work still needs to be done, I feel strangely at home and comfortable here.
Choć jest jeszcze mnóstwo do zrobienia, czuję się tutaj dziwnie dobrze. Zupełnie jak w domu.
The two looked at each other and grinned.
Obie spojrzały na siebie z uśmiechem, a potem Saraju podeszła do Maka.
Sarayu stepped toward him until she had invaded his personal space.
Bardzo blisko.
And well, you should, Mackenzie, because this garden is your soul.
I powinieneś tak się czuć, Mackenzie, bo ten ogród to twoja dusza.
This mess is you.
Bałagan też jest twój.
Together, you and I, we've been working with a purpose in your heart.
Ty i ja razem pracowaliśmy w twoim sercu.
And it is wild and beautiful and perfectly in process.
A ono jest dzikie i piękne, choć się zmienia.
To you, it seems like a mess, but I see a perfect pattern emerging and growing and alive, a living fractal.
Tobie wydaje się, że panuje tu nieład. Natomiast ja widzę tworzący się doskonały wzór. Żywy fraktal.
This episode is about the garden.
Ten odcinek będzie dotyczył ogrodu.
And this garden is where the work of God is to expose our hearts, expose the broken places, the hurt, the damage, bring healing, grow new life.
Ogrodu, w którym Bóg wykonuje swoją pracę. Odsłania w nim nasze złamane serca, zranienia, zniszczenia. Przynosi uzdrowienie i daje nowe życie.
This is a place of beauty and wonder, maybe overgrown.
Jest to piękne i wspaniałe miejsce. Może trochę zarośnięte, może pełne jeżyn, ostu i cierni.
Maybe it's full of brambles, maybe thistles and thorns. But the activity of God is to heal us, to restore us.
Jednak zamiarem Boga jest nas uzdrowić, odnowić.
Where is creation even created?
Gdzie stworzone jest stworzenie?
It's created in Christ.
W Chrystusie.
Not anything that has come into being has come into being apart from Jesus.
Wszystko, co powstało, zostało stworzone w Chrystusie.
We were created in Christ.
Jesteśmy stworzeni w Chrystusie.
And not only that, if you look at John fourteen, at one point, Jesus turns to these disciples who are about to split and run, and he makes this fantastic declaration.
Jeśli spojrzymy na czternasty rozdział Ewangelii Jana, widzimy moment, w którym Jezus zwraca się do swoich uczniów, składając niezwykłe oświadczenie.
If you were to take all of Scripture and squeeze it down into one drop, you'd get John fourteen twenty.
Jeśli całą Biblię mielibyśmy podsumować jednym wersetem, byłby to fragment z Ewangelii Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty.
This is Jesus making this declaration about every single human being.
W tym wersecie Jezus mówi do każdego człowieka, że Duch Święty otworzy nasze oczy.
The Holy Spirit's gonna open your eyes.
And in that process of our participation, which is the process of salvation, the process of the healing of our heart, in that process, Jesus says the Holy Spirit will help you see that I, Jesus, am in the Father, and you are in me, and I am in you.
Jezus mówi, że w procesie naszego zbawienia, uzdrowienia, Duch Święty pomoże nam zobaczyć, że Jezus jest w Ojcu. My jesteśmy w Jezusie, a Jezus jest w nas.
This is about union.
Chodzi tu o jedność, o tożsamość, o to, kim jesteśmy.
This is about identity. This is about who we are. So how do you get to know this God?
Jak poznać tego Boga?
Like any person, talk, listen, ask people who know.
Rozmawiaj, słuchaj, pytaj ludzi, którzy Go znają.
If you know someone who has a relationship with Jesus, ask them.
Jeśli znasz kogoś, kto ma relację z Jezusem, zapytaj go, jaki jest Jezus.
So what's Jesus like? Read the Gospels.
Czytaj Ewangelię, zaczynając od Ewangelii Jana.
Start with the Gospel of John. This is about relationship.
Tutaj chodzi o relację,
This is about knowing someone.
o poznawanie kogoś.
There is a verse, and it goes like this.
Jest pewien cytat, który brzmi:
You have a treasure that is worth more than gold, that is tested by fire.
Masz skarb, który jest cenniejszy niż złoto, jest wypróbowany w ogniu.
And now you are receiving the goal
I teraz otrzymujesz cel tej wiary.
of this faith. This faith which is a treasure worth more than gold.
Wiary, która jest skarbem cenniejszym od złota.
And the goal of this faith, it's the healing of your soul.
Celem tej wiary jest uzdrowienie twojej duszy.
It's the activity of God in the garden of your soul, regardless of how messy it is or how perfect it is.
To działanie Boga w ogrodzie twojej duszy, pomimo istniejącego tam bałaganu albo porządku.
The goal of the activity of God in your heart is to heal your soul, the way you think, the way you emote, the way you engage, the way you love, the way you care, the way you dance, the way you sing.
Celem działania Boga w twoim sercu jest uzdrowienie twojej duszy, twojego myślenia, twojej miłości, twojej troski, twojego tańca i śpiewu.
This is about being fully human and fully alive.
Chodzi tu o bycie w pełni żywym człowiekiem.
I want to show you something that I brought along, and uh, it's silver.
Chciałbym pokazać wam coś, co przyniosłem. Mam tu srebro.
There's actually two kinds.
Właściwie jego dwa rodzaje.
You know, this one is a little ingot.
To jest sztabka,
This one is sterling silver.
a to jest standardowe srebro.
This one actually, this ugly little piece, it's got all, doesn't shine very well.
W tym nieładnym kawałku nawet nie widać odbicia.
This one, I can see myself in it.
Za to w tym standardowym srebrze mogę się przejrzeć.
Sterling silver. This one is almost pure silver.
To jest prawie czyste srebro.
That's kind of amazing.
To niezwykłe.
We kind of like this one more.
Bardziej lubimy taką łyżeczkę.
Why? Because it's shiny.
Dlaczego? Bo mogę się w niej przejrzeć, jest ładna.
I mean, I can see myself in it. It's reflective. It's attractive. This is sort of ugly.
A ta kostka jest brzydka.
You know why this looks good?
Wiecie, dlaczego łyżeczka wygląda dobrze?
It's full of crap.
Bo próbowano zakryć wierzchnią warstwą srebra wszelkie nieczystości, które się w niej znajdują.
It reflects because of the impurities that are in it. This is kind of like us.
Tak też jest z nami.
We bring our religious selves to God or our performance stuff, and it's all shiny.
Przychodzimy do Boga jako religijni ludzie, odgrywamy przedstawienie i aż się błyszczymy.
We got it all shined up. You can see yourself in it.
Tak, że możemy się przejrzeć w tym blasku.
Look at me, right? Full of crap.
So, what does God do?
Co robi Bóg?
Remember, this faith is tested by fire.
Pamiętajcie, że ta wiara jest próbowana w ogniu.
You take silver, you stick it in a fire.
Bóg wkłada srebro w ogień. I co się dzieje?
And guess what happens? All the crap starts to come to the surface.
Wszystkie brudy i fałsze wychodzą na powierzchnię.
At that point, religious people will leave.
W tym momencie religijni ludzie wycofają się.
When your crap comes to the surface, they're going like, hey, I don't want your stuff getting on mine.
Kiedy twoje niedoskonałości zaczną wychodzić na powierzchnię, będą mówić: nie chcę twoich brudów na sobie.
You know, I'm looking good. I got sterling silver going on here.
Wyglądam dobrze, jestem standardowym srebrem.
Not only will people bail out, but your world is in a world of hurt at that moment.
Będziesz cierpiał, bo ludzie zaczną odchodzić.
That's the point that we need to be in each other's lives.
To jest moment, w którym potrzebujemy siebie nawzajem.
When the crap comes to the surface, we need people to help us begin to skim it off the top.
Kiedy brudy wychodzą na powierzchnię, potrzebujemy ludzi, którzy pomogą nam je usunąć.
The process of purification.
To będzie proces oczyszczania.
Now get this, 'cause this is really important.
To, co powiem, jest bardzo ważne.
When all your stuff comes to the surface, when you're in the fire, and the fire is intending not to punish you, but to bring the impurities to the surface so that they can be skimmed off and you can be healed.
Kiedy wszystko wychodzi na powierzchnię, kiedy jesteś w ogniu, który wcale nie ma w zamiarze karania ciebie, ale wydobycie niedoskonałości na powierzchnię, aby można było je usunąć i by się został uzdrowiony.
When that stuff comes to the surface, you are closer to healing than you ever were when it was locked inside a piece of sterling silver.
Kiedy te brudy są na powierzchni, jesteś bliższy uzdrowienia niż byłeś kiedykolwiek.
The activity of God in the fire of life, circumstances, relationships, those things bring the impurities to the surface so that we can be healed.
Działanie Boga, okoliczności, relacje, one sprawiają, że brudy wychodzące na powierzchnię dają nam uzdrowienie.
The goal of this faith is the healing of your soul.
Celem tej wiary jest uzdrowienie twojej duszy.
And how does God look at this?
Jak Bóg patrzy na to?
We think that God looks at this and says, come on, Paul, we're gonna put you in the fire.
Myślimy, że Bóg mówi: wypróbujemy cię teraz w ogniu, no popatrz na te brudy.
Oh, come on, look at all that stuff. Really?
Naprawdę?
This is how God describes it.
Oto jak Bóg to widzi.
I'm changing you from glory to glory.
Przemieniam cię z chwały w chwałę.
Not from cruddy to glory, and not from glory to glorier.
Bóg nie mówi, że przemiana zachodzi z obrzydliwości w chwałę,
Transformation is from glory to glory.
ale z chwały w chwałę.
And yes, we gotta deal with the stuff, the baggage, all the junk, all the lies, all the hurt, all the secrets, all the bitterness, all the twisted ways that we have adapted in order to survive.
Musimy poradzić sobie z bagażem, kłamstwami, zranieniami, sekretami, zgorzkniałością i wszystkimi komplikacjami.
And that's not easy.
To nie jest łatwe.
It's hard work.
To jest ciężka praca, niczym ogień, ale uda nam się to, robiąc krok po kroku z łaską, jaka jest nam dana.
It's fire. And we do it by putting one foot in front of the other inside the grace of a day. The fire of transformation.
Ogień przemiany jest nam bardzo potrzebny.
It is absolutely necessary. And as much as it hurts, hang in there.
Mimo że będzie bolało, nie poddawaj się, ale chwytaj się łaski, jaką masz, i idź naprzód.
Stay inside the grace of a day. Put one foot in front of the other. I got on a flight when I was flying from Salt Lake City to Washington, D C And I do a lot of travel.
Pewnego razu leciałem z Salt Lake City do Waszyngtonu. Bardzo dużo podróżuję, więc czasami przerzucają mnie do pierwszej klasy, co jest świetne.
And once in a while I get bumped to first class. It's kind of a big deal, and it's so fun. And on this particular flight, I got bumped to first class.
I właśnie podczas tego lotu przeniesiono mnie do pierwszej klasy.
Well, this other businessman-looking guy, he also got bumped to first class.
Jednak razem ze mną przerzucili jakiegoś biznesmena.
So I'm sitting on the window, which is what I like, 'cause I can just kind of put my head against the wall and fall asleep.
Siedziałem przy oknie, co jest dla mnie dobrym miejscem, bo mogłem oprzeć głowę o ścianę i usnąć.
Believe it or not, even though I sort of have a gregarious communication style, I'm an introvert.
Możecie mi wierzyć lub nie, ale jestem introwertykiem
And I like my time where it's just quiet.
i lubię mieć chwilę ciszy.
Well, this young man comes and sits down, and it's obvious that he doesn't want to talk because he does the universal sign of I don't want to speak to you, and that is he puts his earbuds in immediately.
Obok mnie siada młody mężczyzna z postawą mówiącą: nie chce mi się z tobą gadać. I zakłada słuchawki na uszy.
No big deal, we've got a long flight, and, uh, I'm up against the wall.
Jak dla mnie nie ma problemu.
Well, about twenty minutes into the flight, we get a meal.
Po jakichś dwudziestu minutach lotu dostajemy posiłek.
We, I got bumped to first, right? So we get a meal. So I wake up, and he takes his earbuds out, and in the clanking of silverware and everything else, I ask him, so, are you leaving home or are you going home?
Budzę się, a mężczyzna wyjmuje słuchawki z uszu. Pośród stukania sztućców zadaję mu neutralne pytanie. Wyjeżdżasz z domu, czy do niego wracasz?
It's kind of a universal question. And, uh, he says, well, I'm actually leaving home.
Odpowiada, właściwie to wyjeżdżam z domu.
I live in Salt Lake City and I'm going to Washington, D C I work there.
Mieszkam w Salt Lake City i lecę do Waszyngtonu, bo tam pracuję.
I said, really? What do you do in D C?
Co robisz w Waszyngtonie? Spytałem.
He said, well, I'm a lobbyist for the state of Utah and sometimes for organizations like the Mormon Church.
Jestem lobbystą dla stanu Utah i czasami dla kościoła Mormonów.
And he said, so what, uh, what are you doing?
A ty co robisz?
I said, I'm speaking to the National Conference of Catholic Cemetery Directors.
Przemawiam na Światowej Konferencji dla Dyrektorów Cmentarzy.
He went, what?
Co?
I said, exactly, right?
Dokładnie, kto by pomyślał.
Who knew? But you, you pass those cemeteries all the time.
Ciągle mija się cmentarze, a ktoś musi o nie dbać.
Somebody's gotta be taking care of them. He said, why do they want you to come and speak?
Ale dlaczego chcą, abyś przemawiał? Spytał.
I said, well, I wrote this book and most, a lot of them have read it.
Odpowiedziałem, no cóż, napisałem książkę, którą wielu z tych ludzi przeczytało.
Now you gotta understand, it's noisy and, uh, there's a little bit of turbulence.
Było dość głośno, były delikatne turbulencje, mężczyzna zadał mi kolejne nieszkodliwe pytanie, po czym zapaliła mu się lampka.
He asked me another innocuous question, and, uh, the light bulb goes on.
Czekaj, czekaj.
And he went, wait, wait, wait. Are you the author of The Shack?
Ty jesteś autorem chaty?
I said, yeah.
Tak.
He went, oh my gosh, that book changed my life.
Ojej, ta książka zmieniła moje życie.
I went, really?
Naprawdę? Spytałem.
He said, oh, let me tell you about it.
Pozwól, że ci o tym opowiem.
And we started a four-hour conversation, one of the best conversations I've ever had with another human being.
Zaczęliśmy czterogodzinną rozmowę, która była jedną z najlepszych rozmów, jakie miałem.
We talked about life. We talked about death.
Rozmawialiśmy o życiu, o śmierci, o książce,
We talked about the journey of the shack. He told me how the book had impacted him and his friends.
jaki miała wpływ na niego i jego przyjaciół.
He told me how he had begun to distribute it inside the Mormon community.
O tym, jak zaczął ją rozpowszechniać w kościele mormonów, którzy zaczęli ją sprzedawać w swojej księgarni,
And they, they even sell it in their bookstores because it has a way of giving people an opportunity to have a conversation about God that's not religious, but relational.
bo dała im ona możliwość rozmawiania z ludźmi o Bogu. Nie chodzi w niej o religię, ale o relację.
So we have this great conversation.
Po tej niezwykłej rozmowie wylądowaliśmy w Waszyngtonie.
That night, we land in Washington, D C We exchange contact information.
Wymieniliśmy się numerami telefonów.
Well, that's the first night I get there, and I don't have much to do, and I suddenly get a phone call, and it's Steve.
Była to moja pierwsza noc, więc nie miałem zbytnio co robić. Aż nagle dostałem telefon od Steve'a, z którym leciałem samolotem.
Steve is the man that I'd met on this flight. And he says, are you doing anything tonight?
Pyta mnie, robisz coś wieczorem?
I said, no.
Nie.
He said, would it be okay if Senator Mark Lee and his entire staff, well, the senator's not here, but his entire staff took you out to pizza?
Czy byłoby w porządku, gdyby senator Markley i jego zespół zabrali cię na pizzę?
Half of them have read The Shack.
Połowa z nich czytała chatę.
Half of them are gonna go out and buy it if you'd sign it.
Druga połowa pójdzie ją kupić, jeśli ją podpiszesz.
I said, absolutely.
Z miłą chęcią, odpowiedziałem.
I spend a, pretty much a whole day with this man who becomes my friend.
Po spędzeniu ze Steve'em całego dnia zaprzyjaźniliśmy się.
And a couple weeks later, I get a call, and it's Steve.
Kilka tygodni później dostaję od niego telefon.
One of the parts of our conversation was about crossroads.
Część naszej rozmowy dotyczyła rozdroży.
There is a Greek word for judgment that is the word krisis.
Jest greckie słowo opisujące osąd, które brzmi krisis.
We get our English word crisis from that.
Od tego pochodzi nasze słowo kryzys.
It basically means a crossroads.
Oznacza ono rozdroże. Za każdym razem, kiedy opisywany jest dzień sądu, używane jest słowo krisis.
Every time it talks about the day of judgment, it uses krisis. And there are these crossroads in our lives that happen all the time.
W naszym życiu ciągle napotykamy na rozdroża.
And I get this call from Steve, and he said, Paul, the day after we met, I hit a crossroads.
Steve, dzwoniąc do mnie, mówi: Paul, dzień po naszym spotkaniu stanąłem na rozdrożu.
A couple years ago, I got involved in an online affair with a woman.
Kilka lat temu wdałem się w internetowy romans z kobietą,
And I broke it off right before we actually met face to face.
ale zakończyłem go chwilę przed pierwszym spotkaniem.
And the day after we spent the entire day together on that flight and that evening, this woman's husband shows up at my home in Utah with a stack of emails and hands them to my wife.
Dzień po tym, jak spędziliśmy razem cały dzień w samolocie i na pizzy, jej mąż pojawił się w moim domu ze stertą przesłanych wiadomości i wręczył je mojej żonie, która zadzwoniła do mnie, mówiąc, że chce rozwodu.
And I get a call from her saying, I want a divorce. And he said, I caught the next flight home.
Wsiadłem w samolot i wróciłem do domu.
She and I have been in counseling all week.
Przez tydzień chodziliśmy do doradcy małżeńskiego i wiesz co?
And you know what? She's giving me another chance, largely because she's seen a change in me the last six months since I read The Shack.
Żona dała mi kolejną szansę. Głównie dlatego, że w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, odkąd przeczytałem Chatę, zauważyła we mnie zmianę.
I've decided no more secrets in my life, that I want to become an authentic human being.
Zdecydowałem, że koniec z kłamstwami w moim życiu. Chcę żyć autentycznie.
And so I'm telling my friends about what's going on in my world and about my failures.
Dlatego dzielę się z moimi przyjaciółmi tym, co dzieje się w moim życiu, nawet moimi porażkami.
This is a God who is the master gardener, who climbs into our worlds, who begins to tear out even things that we think are precious that are actually poisonous to us.
To jest Bóg, który jest najlepszym ogrodnikiem, który wchodzi do naszego życia i zaczyna wyrywać z niego rzeczy, które uważamy za cenne, a tak naprawdę są truciznami.
And with our participation, begins to transform this place into a living, breathing fractal, the soul that is whole.
Bóg z naszym udziałem zaczyna przemieniać to miejsce w żywy fraktal, pełną duszę.